Zastanawiałaś się kiedyś może nad tym, czy Twoja obecna praca, w zasadzie niezależnie od tego, czy pracujesz na etacie, czy prowadzisz własną działalność, będzie tą ostatnią? Za czasów naszych dziadków czy rodziców, a w zasadzie nawet w tym okresie takim pośrednim, to praca w jednym przedsiębiorstwie czy w jednej firmie była całkowitą normą. Natomiast dzisiaj przeciętna osoba zmienia firmę co kilka lat, a zawód kilka razy w życiu. Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak to się stało, że zrezygnowałam z wirtualnej asysty, no i co mi to tak naprawdę przyniosło, także zapraszam serdecznie. To podcast dla tych, którzy chcą działać mimo strachu, obaw, lęku i opinii innych. Podcast dla wirtualnych asystentek, freelancerów i każdej osoby, która chce wziąć życie w swoje ręce, chce zacząć działać, chce prowadzić firmę i zarabiać godne pieniądze. To podcast dla tych, którzy mają dość etatu i pracy dla kogoś. Dla mam, które nie chcą wracać do korpo i chciałyby pracować z domu. Dla tych, których kręci bycie przedsiębiorcą. Jak prowadzić firmę, być najlepszym w branży i nie zwariować? Zapraszam serdecznie. Karolina Brzuchalska, Pretty Well Done. Dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Co we freelancie piszczy. Dzisiaj będzie chyba dosyć krótko, ale za to treściwie, ponieważ chciałabym Ci powiedzieć kilka słów o zmianie zawodowej. Czy warto, czy nie warto, no i dlaczego warto. Zanim jednak przejdę do argumentów takich bardzo mięsistych, to chciałabym Ci opowiedzieć pewną historię. Osiem lat temu siedziałam na rozmowie kwalifikacyjnej jeszcze do firmy stacjonarnej. Ostatniej mojej takiej rozmowie w ogóle, o czym wtedy jeszcze nie miałam absolutnie pojęcia. No i był to już trzeci etap rekrutacji, ostatni. I wiedziałam, że to jest takie moje być albo nie być. No, albo mnie przyjmą, albo nie. Te ostatnie etapy to one są zazwyczaj bardzo stresujące, ponieważ wiesz, że już jesteś tak blisko, tak bardzo bliziutko, że praktycznie witasz się z gąską jak ten lis w wierszu Lis i Kozioł Mickiewicza. Nie wiem, czy pamiętasz, on tam wpadł do studni, więc jeżeli cię nie przyjmą, to można założyć, że studnia jest twoja. Generalnie rzecz biorąc, masz pięćdziesiąt procent szans zazwyczaj. Jeśli oczywiście kandydatów jest dwóch, jak to zazwyczaj w sumie bywa, bo do ostatniego etapu zazwyczaj przechodzą dwie osoby. No i w tym wypadku rzeczywiście było tak, że na tej ostatniej prostej zostały dwie kandydatki, w tym ja. I tak sobie siedząc w ciasnej salce konferencyjnej, przyglądałam się trzem osobom, które siedziały naprzeciwko mnie.
Jedna to była pani rekruter, był prezes firmy, no i był dyrektor, który podejmował prawie że ostateczną decyzję. No i tak się zastanawiałam, jak elegancko wyjść z twarzą w momencie, gdy mi powiedzą: bardzo dziękujemy, zachowamy sobie pani dokumenty na przyszłość. Rzeczywiście w myśl zasady, że lepiej dać się pozytywnie zaskoczyć, to ja nie spodziewałam się wtedy wiele. Może też przemawiało za mną doświadczenie, a może po prostu byłam większą pesymistką niż mi się wydawało. No ale w końcu szukałam tej pracy już od pół roku i lukę w C V miałam ogromną jak na tamte czasy. Więc tak po prawdzie to ja już miałam serdecznie dość i po prostu sobie chciałam pójść do domu. Dlatego kiedy ta osoba rekrutująca zaczęła mi gratulować, to ja bardzo głośno wyraziłam swoje zdziwienie, że jak to jest w ogóle możliwe, że wybrano właśnie mnie. I dla pełnego obrazu tej sytuacji musisz wiedzieć, że aplikowałam na stanowisko asystentki zarządu. I kiedy ja tak się bardzo, bardzo mocno zdziwiłam, że jak to hmm, jednak, to przyszły szef spojrzał na mnie i zapytał, co mnie tak naprawdę dziwi. A ja niewiele wtedy myśląc, wypaliłam pierwsze, co mi przyszło do głowy, czyli hmm, to nie sądzą Państwo, że ja jestem na to stanowisko i na pracę asystentki za stara? Przecież mam już ponad trzydzieści lat. Mój rozmówca to prawie spadł z krzesła ze śmiechu i dodał, że rzeczywiście, że w tym wieku, no to tak, ja już powinnam się do trumny szykować, a nie myśleć o jakiejś tam pracy. Oczywiście pracę dostałam, w całkiem sympatycznym towarzystwie przepracowałam ponad cztery lata, by ostatecznie po tych czterech latach zrobić zwrot o sto osiemdziesiąt stopni i zacząć pracę jako wirtualna asystentka. No i teraz możesz się zastanawiać, jak to możliwe, że te cztery lata wcześniej wydawało mi się, że jestem za stara na to, żeby pracować jako asystentka, a teraz nagle po czterech czy pięciu latach, hello, odmłodniałam, nagle. Hmm. Wiele osób bardzo często zadaje sobie takie pytanie, czy ja nie jestem za stara na. No i uwierz mi lub nie, ale rzeczywiście te osiem lat temu, bo to już minęło osiem lat od tego momentu, ja rzeczywiście miałam w sobie takie przekonanie, że asystentka to powinna mieć góra dwadzieścia pięć lat. No dwadzieścia osiem to już jest stare próchno przecież, nie? Długie włosy, jeszcze dłuższe nogi i przynajmniej znać trzy języki obce. Tak, to było bardzo szowinistyczne, przyznaję. Wcale mi nie jest dobrze z tą myślą, jak sobie tak teraz uświadamiam te swoje poglądy z tamtego czasu. Patrzyłam na ten zawód bardzo stereotypowo i mojego przekonania nie potrafił zmienić nawet fakt, że we wszystkich firmach zagranicznych, z którymi współpracowałam i które miałam okazję odwiedzać podczas swojej pracy, asystentki szefów to były babeczki dobrze po czterdziestce, z mega doświadczeniem i jeszcze większym poważaniem wśród pracowników firmy.
No ale jak człowiek sobie coś do łba nabije, to nie ma zmiłuj, więc moja asystentka, taka idealna, powinna mieć lat dwadzieścia pięć, sześć, no może siedem i perfekcyjne wykształcenie. Jednakże przez kolejne cztery lata to nastawienie zmieniło się na tyle, że postanowiłam nadal pozostać w świecie asysty, tyle tylko, że na nieco innych zasadach, na moich własnych zasadach. Przede wszystkim jednak e, zmianie uległo moje nastawienie do samego zawodu asystentki i do jej obowiązków również. Dziś widzę asystentki jako osoby wysoko wykwalifikowane ze sporym doświadczeniem i z jeszcze większymi kompetencjami. Wiek nie ma praktycznie żadnego znaczenia. Dopóki nadążasz za trendami, nowinkami, doskonale wykonujesz swoją pracę i umiesz obsługiwać komputer i wszystkie inne aplikacje, telefon i tak dalej. Faks już odszedł trochę do lamusa, więc faksu nie musisz potrafić obsługiwać. To możesz mieć nawet i sto lat, a i tak będziesz dobrą asystentką. Dlaczego zatem, tak jak zapowiadałam w tytule i w intro do tego odcinka, zdecydowałam się zrezygnować mimo wszystko z wirtualnej asysty? Ta zmiana nie zadziała się zupełnie niepostrzeżenie. Prace asystenckie to przede wszystkim zadania, które klient sprawdza i nadzoruje, a oczywiście wcześniej je zleca. Najczęściej nie uzgadnia z asystentką strategii działania swojej firmy, tylko mówi, co ma być zrobione i oczekuje realizacji. Chociaż jak tak się dobrze przyjrzeć temu, co asystentki w tej chwili albo osoby, które nazywają siebie asystentkami, jakie zadania one wykonują, to ta granica też powoli zaczyna się zacierać. I coraz częściej asystentki, zupełnie nieświadomie, tak jak ja kiedyś, przejmują zadania menedżera. Natomiast wykonując zadania stricte asystenckie, czułam, że jednak chciałabym robić coś więcej. Że bardziej kręci mnie proces kreacji, wspierania klienta na takim znacznie głębszym poziomie, wchodzenia w tą jego firmę tak naprawdę bardzo głęboko, omawiania strategii marketingowej, content marketingowej, szukania pomysłów, rozwiązań, testowania tego, co działa lub co nie działa, no i jak to sprzedać P R-owo, czyli całkiem zgodnie z moim wykształceniem. Nie na darmo mam wykształcenie w tym kierunku i warto z niego od czasu do czasu skorzystać. Brakowało mi też trochę tej adrenaliny, kiedy czujesz, że w całości jesteś odpowiedzialna za projekt, że możesz współpracować z wieloma osobami, koordynować zadania, być w ciągłym ruchu i nakręcać się krótkimi deadline'ami.
Nie na darmo w końcu w pierwszej piątce Gallupa mam głównie talenty wykonawcze, ponieważ ja uwielbiam być w akcji, uwielbiam, jak się coś dzieje, być w ciągłym ruchu i nie znoszę momentu, kiedy po pierwsze nie mam co robić, po drugie, kiedy mi każą odpoczywać, a po trzecie, kiedy ktoś mi mówi, tego się nie da zrobić, albo zaczyna wymyślać problemy, skupiać się bardziej właśnie na problemie niż na wyjściu, czy też szukaniu wyjścia z sytuacji. Tak, naprawdę lubię, jak coś się w życiu dzieje. No i wtedy też, kiedy zdałam sobie sprawę z tego, że ta asysta nie do końca spełnia te moje oczekiwania, podjęłam decyzję o tym, by zadania operacyjne delegować do zespołu Pretty Well Done, a samodzielnie zająć się kompleksowym wsparciem klienta, od omawiania jego pomysłu na biznes, poprzez układanie planów, procesów, zadań, no i no, oczywiście następnie wprowadzania tego wszystkiego, tej całej machiny w ruch i nadzorowania działania całego teamu. Z drugiej strony też oprócz wsparcia przedsiębiorców, którzy już aktywnie działają, postanowiłam stworzyć taką drugą nogę biznesową, czyli zająć się wspieraniem osób, które dopiero startują albo które gdzieś tam są na tej swojej ścieżce zawodowej na samym początku, czy nawet troszeczkę dalej, ale jednak bliżej niż ja, i kierować do nich e-booki, szkolenia, mentoring, wspierać po prostu przyszłe i obecne przedsiębiorczynie. Czy ta rezygnacja z wirtualnej asysty to był tak naprawdę dobry pomysł? W końcu wydawać by się mogło, że przy tylu przedsiębiorcach na rynku, przy tylu firmach, przy tylu zleceniach, ogłoszeniach i tak dalej, to jest po prostu kura znosząca złote jajka. No i rzeczywiście może tak być. Niemniej mnie rezygnacja z wirtualnej asysty przyniosła początkowo ogromny chaos. Musiałam bowiem poukładać sobie w struktury działania moje i zespołu i przede wszystkim poukładać sobie w głowie wiele rzeczy, ale też musiałam przekonać klientów do tego, że ich wsparciem nie będę się zajmować wyłącznie ja, że teraz mam zespół i że te zadania mogą być oddelegowane pod wykonawcą. I to nie było proste, ale efekty pokazały, że miałam rację, układając procesy właśnie w ten sposób. Ponieważ kolejnym krokiem były zmiany strukturalne wewnątrz Pretty Well Done, czyli przyszła decyzja o zatrudnieniu większej liczby podwykonawców i przekazaniu sterów i zarządzaniu częścią zadań Ginie, która jest naprawdę moją ogromną podporą. No i na samym końcu ta rezygnacja przyniosła coś, co ja lubię najbardziej chyba, czyli długie rozmowy z klientami, burze mózgów, dyskusje o kierunkach działania ich firm, o tym, co możemy jeszcze zrobić, jak jeszcze bardziej zaangażować klientów, jak jeszcze bardziej pisać angażujące teksty.
No i nareszcie miałam to poczucie, że wchodzę na tyle głęboko w ich biznesy, że mogą ich wspierać nie tylko na poziomie operacyjnym, ale też dzielić się moim doświadczeniem jako przedsiębiorca. Bo wielokrotnie słyszałam podczas współpracy od moich klientów, że właśnie to doświadczenie w prowadzeniu wielu projektów, doświadczenie przedsiębiorcze, to, że ja sama prowadzę firmę i zarządzam swoim zespołem, sprawia, że oni nie tylko czują wsparcie w tej takiej operacyjnej realizacji zadań, ale też w samym prowadzeniu firm. Czują, że mają po drugiej stronie partnera biznesowego. No i muszę powiedzieć, że właśnie o taką pracę walczyłam. No dodatkowo praca z wieloma klientami, którzy działają w przeróżnych branżach, w wielu obszarach biznesowych i na różnych poziomach zaawansowania w prowadzeniu firmy sprawia, że ja świetnie rozumiem osoby, które przychodzą do mnie po wsparcie nie tyle asystenckie, ale właśnie trenerskie i mentoringowe, ponieważ wiem, jak zbudować firmę od podstaw. Zrobiłam to sama, postawiłam swoją firmę na nogi, zbudowałam solidne fundamenty, ale wiem też, jak zdobywać klientów, jak utrzymywać się na rynku i jak wychodzić z sytuacji kryzysowych. Obserwuję to wszystko na biznesach moich klientów i też bardzo dużo się z tego uczę. Także potrafię pokazać te słabe punkty, no i mocne strony pomysłów na biznes. Właśnie rozwijam się w kierunku takiego trenera biznesu trochę. Uwielbiam też testować nowe pomysły i teraz wreszcie mam na to przestrzeń i nowe projekty, takie jak mm, ostatnie moje projektowe dziecko, czyli bezpłatny kurs online Mam pomysł na firmę, który właśnie ma na celu szerzenie przedsiębiorczości i pokazanie młodym przedsiębiorcom, osobom, które dopiero startują albo prowadzą firmę, ale tak nie do końca ona coś tam działa, gdzieś coś jest nie halo, coś by można było naprawić, ale nie do końca wiadomo jak. No to pokazanie, jak istotne jest stworzenie solidnych fundamentów firmy, no i też pokazanie tego, jak krok po kroku stworzyć plan biznesowy i jak postawić firmę na nogi, to taką firmę, która nie tylko będzie miała klientów, ale też będzie zarabiać pieniądze. No bo nie sztuką jest pracować hobbystycznie. To potrafi wielu z nas. Niestety bardzo często obserwuję właśnie takie biznesy oparte głównie na hobby, gdzie przedsiębiorcy nie zarabiają na swojej wiedzy, nie zarabiają na tym, co dają innym, tylko dzielą się tą wiedzą po prostu za friko. Z jednej strony jest to dobre, bo wiedzy jest dużo, a z drugiej strony no po to prowadzimy firmy, żeby na nich zarabiać. Nam nikt nie da pieczywa za darmo, nikt nam nie da benzyny na stacji za darmo, nikt nam nie da mieszkania za darmo, więc oczywistym jest, że jeżeli ktoś prowadzi firmę, jeżeli ktoś prowadzi szkolenie, jeżeli ktoś pisze książki, booki czy tworzy kursy, no to robi to po to, żeby zarabiać.
No właśnie, ale a propos kursu, ten kurs rzeczywiście jest bezpłatny i to będzie jedyna bezpłatna edycja, ponieważ jest to kurs testowy, ja go tworzę po raz pierwszy i mam ogromną przyjemność stworzenia go razem z uczestnikami tego kursu. Oni będą mi podpowiadać, czego oczekiwaliby od takiego kursu, czego chcieliby więcej, co ich najbardziej interesuje, jakie są punkty, o których ja nie pomyślałam, a które mogą interesować przyszłego odbiorcę takiego kursu. Więc jeżeli ty jesteś osobą, która chciałaby wziąć udział w takim kursie dla początkujących przedsiębiorców, masz pomysł na firmę, chcesz go zweryfikować, chcesz zobaczyć, jak to jest być przedsiębiorcą, od czego zacząć. Może być nawet tak, że po ukończeniu kursu stwierdzisz, że hmm, to nie jest dla ciebie. Albo że tak, ale jeszcze nie teraz, bo musisz gdzieś tam pewne punkty poukładać sobie w głowie czy w portfelu, bo oczywiście, żeby wystartować z firmą, też trzeba mieć pieniądze. Więc jeżeli jesteś taką osobą i chciałabyś oczywiście wziąć udział w tym kursie, to zapraszam Cię do niego bardzo serdecznie. W opisie do tego odcinka, czy też na blogu i w moich pozostałych mediach społecznościowych znajdziesz link do zapisu. Pamiętaj tylko, że warunkiem przystąpienia do kursu są trzy rzeczy. Po pierwsze, należy się na niego zapisać. Po drugie, należy wypełnić ankietę kwalifikującą do kursu, a w zasadzie nie tyle kwalifikującą, co ankietę, która pomoże mi stworzyć te moduły kursowe tak, jak ich oczekują klienci. No a trzeci warunek to jest wypełnianie na bieżąco ankiet po każdym module i udzielenie rekomendacji. Jeżeli ktoś nie spełni tych wszystkich punktów łącznie, to niestety nie będzie mógł wziąć udziału w kursie, ale uważam, że to jest naprawdę niewielka cena za to, co ja daję i jaka wartość zostanie przekazana na tym kursie. Także jeżeli chcesz, to klikaj w link, zapisuj się, wypełnij ankietę, no i widzimy się. No właśnie, nie powiedziałam najważniejszego. Kurs startuje dwudziestego drugiego lutego, czyli już w najbliższy poniedziałek i potrwa cztery tygodnie. To będą cztery tygodnie pracy, no a potem będziesz mogła podjąć decyzję co do Twojej dalszej kariery zawodowej. Okej, rozgadałam się trochę na temat kursu. Odcinek miał być o zmianach, więc już wiesz, co przyniosła mi rezygnacja z wirtualnej asysty. Myślę sobie, że ta wirtualna asysta jako taka sama w sobie była mi bardzo potrzebna w tym etapie mojej kariery, powiedzmy sobie kariery w cudzysłowie, zawodowej, po to, żeby sobie poustawiać pewne priorytety i zrozumieć wiele rzeczy. Więc jeśli ty jesteś na tej samej drodze, to trzymam za ciebie mocno kciuki. No i cóż, do usłyszenia za tydzień.